Cześć! Nazywam się Sara Defratyka i pochodzę z Opoczna. Jestem naukowczynią, a moje zainteresowanie nauką rozpoczęło się już w Opocznie, od przeczytania niezliczonej ilości książek wypożyczonych z opoczyńskich bibliotek. To właśnie w Opocznie, w gimnazjum, na lekcjach fizyki zrozumiałam, że nauka jest fascynująca, a fizyka pozwala nam lepiej opisać otaczającą nas rzeczywistość. Po ukończeniu liceum studiowałam na Wydziale Fizyki w Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie. To tam realizowałam niezliczone dodatkowe projekty, zarówno indywidualne, jak i zespołowe, w Polsce i za granicą. Dzięki tym projektom zrozumiałam, że najbardziej interesująca dla mnie jest fizyka środowiska. Dlatego też w ramach doktoratu badałam metan w atmosferze. Dzięki moim badaniom możemy lepiej zrozumieć wpływ działalności człowieka na środowisko. Mój doktorat realizowałam we Francji dzięki funduszom z Unii Europejskiej. Dzięki doktoratowi we Francji mogłam pracować w międzynarodowym środowisku i lepiej poznać francuską kulturę. Aktualnie pracuję nad badaniami metanu w atmosferze w Narodowym Laboratorium Fizyki w Wielkiej Brytanii. Mój projekt jest realizowany we współpracy z Uniwersytetem w Edynburgu. Jednak nie mogę zapomnieć o tym, jak duży wpływ na moje życie miało opoczyńskie harcerstwo. To dzięki niezliczonym biwakom, obozom, warsztatom, szkoleniom zdobyłam sprawności na całe życie, poznałam wyjątkowych, inspirujących ludzi i miałam okazję sprawdzić się w wielu wymagających sytuacjach.
A ja mam swoją gitarę, spodnie wytarte i buty stare. Wiatry niosą mnie.
Praca naukowca to niezliczone godziny spędzone w laboratorium i przed komputerem, ale to również wyjazdy na konferencje i poznawanie nowych ludzi. Jednak dla mnie praca naukowca to przede wszystkim ciekawość świata i wykorzystywanie nadarzających się możliwości. Moja kariera pokazuje, że będąc z małego miasta, można mieć wielkie marzenia. Jestem dumna, że jestem z Opoczna.
A ja mam swoją gitarę, spodnie wytarte i buty stare. Wiatry niosą mnie.